Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć Postępowe Gospodarstwo. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zostały zakończone yy, akcja żniwa. Został oto tutaj owiec, co był zasiany, yy, zebrany, tak samo jak i były a słoma tutaj balotowana. Poza odcinkiem została zebrana i sprzedana, za co dostałem sześć tysięcy w skupie, który było, gdzie było sprzedane to do, mm, to, do, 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 było sprzedane do handlarza zwierząt. Za to było sześć tysięcy. Również poza odcinkiem, e, zostały te dwa pola z uprawione, e, dzięki czemu możemy się wziąć od razu za akcję siewy. I stwierdziłem, że w tym sezonie siewy zrobimy na tym oto kawałku po rzepaku i będzie tutaj zasiany jęczmień. Mm, e, tylko dlatego stwierdziłem, że tutaj zrobimy akcję siewy i w tym sezonie będzie to jedyna akcja siewów, ponieważ w poprzednim była też jedna akcja siewów i to na tamtym polu, gdzie był zasiany owies. Także, żeby było urozmaicenie, w każdym sezonie na innym kawałku robię po prostu daną akcję, żeby też odcinków nie było nawalone, bo mógłbym też tych odcinków robić bardzo dużo z każdej akcji wręcz, e, co po chwilę, ale to nie miałoby sensu. To według mnie nie miałoby sensu. Mm, więc tak, e, co można jeszcze powiedzieć? W czasie, gdy był ten czas przesunięty o ten jeden dzień, e, jak zwykle tartak e, wyprodukował nam i sprzedał, e, deski i tak dalej. Poza tym zrobiłem jeszcze trzy, trzy, dobrze mówię, trzy misje na pewno zrobiłem. E, też z, dwie z nawożenia i jedna z chwastów, e, dzięki czemu też zostały wzięte i dokupione, e, środek chwastobójczy, tak samo jak i przywieziony ten, co już był na sklepie. E, <clears throat> czy coś jeszcze zostało? Nic, ale w sumie możemy sobie zobaczyć na promocję, czy nam coś fajnego skoczyło. E, nic fajnego, bo pługa i tak nie mogę kupić, nie mam takiego dużego ciągnika i prasa, do której też nie mam takiego dużego ciągnika, a to jest kostkująca. A ja robię baloty. I co też, a, już wiem, zostały ustawione ścieżki technologiczne, będzie siane wszystko ze ścieżkami technologicznymi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie to bardzo dobrze. Jestem też ciekaw, czy to na minimapie, po prostu tutaj na minimapie, w sensie na mapie widać, jak są ścieżki zasiane. Otóż widzę, że nie widać. A wiem, że są ustawione. To muszę wejść chyba w precyzyjne.
Tak. I tu mam ścieżki technologiczne. Na dwadzieścia jeden są ustawione. Pod e, rozsiewacz nawozu. Są ustawione pod rozsiewacz nawozu, tylko nie wiem, czy to będzie działać, ponieważ, ponieważ mam siewnik, który nie jest z tego moda na, e, na ścieżki technologiczne, więc nie wiem, czy te ścieżki się tu pojawią. Jak się nie pojawią, to po prostu zrobimy poza odcinkiem podmiankę tego siewnika na ten z tego, na ten z, no, ten z, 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 z moda z ścieżkami technologicznymi. Tylko że tam też, jak się nie mylę, to trzeba wziąć i dokupić te talerze i dołożyć do tyłu do siewnika, dzięki którym te ścieżki będą się robić, ale te talerze to jest wydatek bodajże, jeśli się nie mylę, tysiąca euro. Dobrze mówię? No jakoś tysiąc euro to tam niedużo, a przynajmniej ścieżki technologiczne będą na polu. Będzie to ciekawie wyglądać, można będzie też troszkę realistyczniej grać. Mam też nadzieję, że mikrofon dobrze wyłapuje, bo trochę ustawiałem z dźwiękiem nagrywania mikrofonu. Jakość obrazu też mam nadzieję, że już jest o wiele lepsza. Eee, powinna być. Ciągle zmieniam, ciągle do, staram się ulepszyć tą jakość obrazu, żeby było w optymalnym jakby zakresie pracy. Procesor powinien mi na spokojnie utrzymać dużo większą, e, jakby dużo większą pracę tego procesora, tylko chwila, bo coś mi tu nie gra. Mam duży nakład. Nie no, jest cztery przecinek cztery metra. Już myślałem, że mam ustawioną złą szerokość, a tutaj taki nakład robi. Nie wiem. Okaże się później. W sensie okaże, później się okaże to ze ścieżkami technologicznymi. No nic. I stwierdziłem też, że zrobimy pewną zmianę w tym, co se zaplanowałem. Ponieważ, tak jak pamiętacie, mówiłem o tym, e, o tym, o tym, o tym. Teraz, żeby to odpowiednio powiedzieć, żeby się tutaj nie poplątać. Po, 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 co ja dokładnie tam mówiłem? Dajcie mi chwilę, bo muszę przypomnieć. E, mówiłem o... Po, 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 po. E, Mówiłem o tym, że a, że mam e, nie to, e, zwierzęta i że te byki po prostu będę chciał po tym, jak miną te dwadzieścia cztery miesiące, sprzedać i wtedy wziąć, rozbudować gospodarstwo dopiero. Ale tak sobie ostatnio myślałem, męczyć się jeszcze trochę tymi maszynami i na tej bardzo brzydkiej gospodarce podstawowej to nie ma sensu. Naprawdę to według mnie nie ma sensu. Dlatego stwierdziłem, że do pół miliona, pół bańki po prostu chcę uzbierać i jak będzie uzbierane, to od razu robię przebudowę. Teraz nie będę nic kupował, żadnych nowych nabytków. I po tym uzbieraniu pół miliona lecimy od razu na grubo z, z rozbudową gospodarstwa, w sensie rozbudową, no przebudową kompletnym, przebudową tego gospodarstwa, bo ono jest okropne, naprawdę. Ono tak mi się nie podoba, że to szok. A mniej więcej już zarys mam, no taki uznajmy w głowie mniej więcej, jak to pobudować, żeby było... Oj, telefon mi spadł. Jak to pobudować, żeby było najlepsze i w ogóle... Eee, jak to pobudować odpowiednio. Więc to tyle mniej więcej z tych nowości. A, misję, misję. Chcę odebrać jeszcze tę misję. Teraz póki pamiętam, bo zaś zapomnę i znowu poza odcinkiem odbiorę. A tak to chciałbym to zrobić na odcinku. Tylko w odpowiednio się tutaj ustawię. Pyk. I odbieramy sobie misję. Mam je tutaj w aktywnych. Udało się fajne opryzy łapać na polu osiem, nawożenie na polu trzydzieści pięć, było bardzo małe. I uff, przepraszam, że ziewłem, ale znowu. I nawożenie, e, co to jest B C, nie wiem nawet. I nawożenie na polu numer dwadzieścia. Teraz sobie te wszystkie misje odbiorę. Co on mi da? siedemnaście tysięcy, nie, ile? dziesięć tysięcy, no dziesięć tysięcy jakoś mi dało, nie? Bo miałem tam sto sześć. Fajny zarobek, dziesięć tysięcy. Wziął mi i jakby zwrócił zakup tego całego środka chwastobójczego, bo nawozu jeszcze nie muszę kupować, mam tam go dosyć sporo, więc to na spokojnie. Eee, co jeszcze, co jeszcze? A, już wiem, w tym odcinku po zasianiu tutaj jęczmienia, ładnie, pięknie, będzie po prostu lekka, jakby to ująć, yy, zmiana, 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 no, kompletnie koncepcji, co jest, bo będzie koszona łąka. Po raz drugi, jeśli się nie mylę, jest już w pełnej fazie wzrostu, zaraz zobaczymy też po zasianiu. I będzie skoszona łąka.
E, poza odcinkiem zasiejemy tą rzepak na tamtym drugim polu. Poru, polu. I w następnym odcinku myślę, że weźmie się tutaj sobie wezmę mniej więcej się przetnę, ustawię sobie G P S o. I w następnym odcinku e, łąkę się też w tym odcinku nie dam rady zgrabić. Poza odcinkiem myślę, że zgrabię i może zbalotuję. A już w następnym odcinku będą opryski, nawożenie i ewentualnie zebranie tych balotów z, z, z pola owiniętych już. Tak, te zbieranie balotów to jako po prostu dopchaj do odcinka, żeby był dłuższy, a tego nie było poprzednio przy sianokosach, więc powinno być dosyć fajnie. Już sobie będę mógł zaraz zapisać na kartce, żebym nie zapomniał, co w następnym odcinku zrobić. I będziemy też wiedzieć już w następnym odcinku, jak tam te ścieżki technologiczne, czy się udało posiać, czy wyszły, czy jednak musi być zmiana silnika na ten z tego moda. Bo ten mod powoduje, że wszystkie siewniki, które są w, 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 w sklepie, jakby mają swoją drugą wersję, czyli wzięcie i po prostu chyba podsiew tego całego, możliwość podłączenia ścieżki technologicznej, czy jakoś tak, muszę to po prostu rozkminić, jak z tymi ścieżkami technologicznymi wziąć i se radzić. Więc tak, następny odcinek plan to jest, eee, co ja mówiłem? A, nawożenie, oprysk i co? Tutaj sobie podniosę, od razu też sobie zawrócimy. I nawożenie, oprysk i a, z e, złożenie bel też już, e, w ogóle ile mają byczki tego pokarmu? No, można by im dołożyć już pomału. I też będą do sprzedania już e, trochę mojej siano kiszonki, którą mam, więc też to będzie można zrobić. Tylko czy na następnym odcinku starczy? Wątpię. Czy starczy czasu? Wątpię. A w ogóle zobaczmy sobie, bo nie chciałbym też tyle jeździć z moją przyczepą, żeby ściągnąć burty, bo ciągle to jechać na sklep i z powrotem, żeby ściągnąć burty. Jeszcze sobie bym zobaczył, ile kosztuje jakaś nieduża przyczepa do wożenia, jest G P S, to jest e, do wożenia balotów. Gdzie tu one są? Gdzie tu one są? <laughs> Gdzie są? Tu nie, tu nie, tu nie. Trans, to będzie w transporcie? Tak, to jest w transporcie. Nie ma żadnej takiej małej, widzę.
Tam ona to jest duża przyczepa. Trzeba by coś chyba z modów mniejszego ogarnąć i to bym chyba tak zrobił. Pierwsza, druga. A. Są takie, to już ta jest ładniejsza. Trzeba by coś z modów ogarnąć sobie. Mm. Więc będzie ten jeszcze jeden odcinek z jesieni, z tych nawozów i tak dalej. Zaś już będzie odcinek z zimy, z sprzedaży. Mm. I to będzie odcinek zimowy taki, z zimy ze sprzedażami, czyli ten cały. Yy, gdzie ja to miałem? Tu mam. Owies w grudniu, rzepak w listopadzie i wióry w styczniu. Te trzy rzeczy do sprzedaży. I wszystko też będzie zależało, jak w sumie będę miał teraz, o, też mam nadzieję, że też około tych dwudziestu czterech balotów kiszonki, to ta kiszonka zdąży już się sfermentować, więc w następnym odcinku, zależy jak to wszystko pójdzie, będzie można sprzedać pierwszy rzut yy, cały siano kiszonki, żeby nie mieć go tam nadmiar za dużo całego. Yy, co jeszcze? No tak, jak wspomniałem o tej przebudowie, którą będę chciał robić szybciej. Wspomniałem o tym, więc to chyba wszystko z tych grubszych spraw, co na dzisiaj chciałem e, omówić. Też by, czy można sobie już kombinować nad pomału, ale to po rozbudowie, nie? Nad tym, żeby kupić lekko większy ciągnik, jak i również wziąć i wziąć i wziąć i wziąć i do tego Challengerka w... dołożyć mu parę koni, tam było dwieście, nie wiem, trzydzieści czy dwieście dwadzieścia coś. Za trzydzieści chyba parę tysięcy z lepszymi opona-, oponami i z po prostu z obciążnikami na oponach. To tak pow-, powinno być najlepiej. Bynajmniej tak mi się wydaje, że powinno być najlepiej. Powinno mi to ułatwić tą całą pracę. Tutaj szesnasta minuta odcinka sobie zobaczyłem, więc tak można powiedzieć, że z łąką się jakoś te dziesięć minut wyrobię. Powinienem. Łąka nie jest jakoś mega ogromna, a poza tym koszenie idzie dosyć szybko.
O, tutaj opuśćmy tu jakoś e, linia, no bo tu jest też lekki klinek jest z tej strony, się idzie z ukosa, klin mamy na tamtą stronę, tu się poszerza. Ciągle mówię o powiększeniu tego pola, ale no wycinam drzewa na gospodarstwie, uzupełniam tartak pod tą rozbudowę, a tu mam też dwa drzewa i one to, to ciemniejsze, nie wiem co to jest za drzewo, nie zwróciłem uwagi, da mi mniej do tartaku, a z kolei ta brzoza tam jest? Nie, co ja gadam, jaka brzoza? <clears throat> Brzoza ma białą korę przecież. Ten dąb czy coś tego typu, co tam jest, no to da mi już bardzo dużo uzupełnienie do tartaka i nie wiem, po jakim czasie będę mógł się docinać drzewa z podbudowę gospodarstwa. Ale myślę, że na te pięćset tysięcy powinno mi starczyć na tą całą rozbudowę, przebudowę, czy budowę, jak to tam zwał, tak zwał. Te pół miliona, ewentualnie zaś sobie dobierzemy troszeczkę kredytu. Mimo że mam teraz, ile tam mi zostało, te dwadzieścia tysięcy kredytu, trzydzieści i mógłbym to spłacić. I by mi nie pobierało tego. E, gdzie, nie no. Odsetki od pożyczek, od tych, tej stówki. <clears throat> Ale już tam przeboleję to, przeboleję to jakoś. Dobra, tutaj mi się trochę nie do... Za szybko, w sensie nie wykręciłem tak za dobrze. Teraz już tutaj ostatni przejazd i możemy jechać odstawić, e, odstawić ten cały sprzęcik i się przeczepić pod kosiareczkę. Na razie, jeżeli chodzi o daily, to e, tak jak mówiłem, wszystko idzie mi bardzo dobrze. Odcinek jest na zaś zrobiony, dwa bodajże odcinki mam nagrane. Miniaturki są e, też zrobione. Dobra, to właśnie zakończyłem pole, to jest git. E, wracając, tak, miniaturki są zrobione. Odcinek jeden jest zmontowany i wrzucony, zaplanowany. Drugi mam do zmontowania, już tam jest poprzycinany tak jak powinien być. Zostało go wyrenderować i pomału wrzucić na kanał. A tak to idzie wszystko zgodnie z planem. Mam nadzieję, że chociaż ten jeden cały miesiąc uda mi się utrzymać moje daily. O, trochę za daleko. Już mi się podniosły, żeby uzupełnić siewnik, ja bym chciał go troszeczkę wykorzystać do końca.
Tutaj sobie poprawmy wcofanie. Jeszcze sobie zmienię na rzepak, żebym się czasem zaś nie pomylił i z rozpędu nie zaczął siać na tym tutaj kawałku e, jęczmienia, skoro chcę zasiać cały rzepak. E, ok, to sobie możemy już pomału cofać pod kosiareczkę. Ten też tutaj, to duże drzewo mi da strasznie dużo w uzupełnieniu. Podczepiłaś się? Tak, ojej, nie ten przycisk. Dobra, jest podczepiona i uniesiona. No, więc tak. Te wszystkie drzewa mi się wydaje, że będę miał taki cały mm, nadmiar, to można powiedzieć. No nadmiar tego, jeszcze sobie sprawdzę. Faza wzrostu trzy na cztery, no. Dobra, już tam przeboleję i skoszę to szybciej. W ogóle będzie szło w tej fazie to kosić? Przydałoby się zobaczyć. Tak, da radę kosić, tylko będzie tego mniej, jeśli się nie mylę. Ale już to przeboleję, dajmy sobie G P S a trzy razy dookoła. Tak, niech będzie to <clears throat> ten jeden pokos troszeczkę mniejszy. Nie powinno się nic złego stać, aby będzie trochę mniej balotów. To będzie może ten cały pokos idealnie na e, karmienie moich krówek. Mam minutę dwudziestą pierwszą, więc e, szybko to idzie. Raczej dam radę skosić. Tu jest właśnie to, że G P S tak troszeczkę spowoduje, że kosiarkę mam poza polem, ale nie powinno to zbytnio przeszkadzać. Też to jest chyba drugi i ostatni pokos. Zobaczymy, jak w następnym tym całym e, sezonie się uda zrobić pokosów. Wiadomo, chciałbym z trzy, żeby się udało, ale nie wiem, na ile gra pozwoli, czyli na ile mi urośnie ten cała trawa na łące. A wszystko zależy od tego. Właśnie o to mi tutaj chodzi, że jednak ten G P S tak, tak se w ciura leci czasem. No, no cóż, ale na to się nic nie poradzi zbytnio. Niby jakieś przesunięcia by szło się w ustawieniach pobawić. Też znalazłem w ustawieniach, znalazłem do tura jakby szybkość podnoszenia, że nie będę musiał tak często wajchować. A myślałem, że tego nie ma, bo kiedyś szukałem i nie mogłem znaleźć. A tu jednak gra jest mądrzejsza ode mnie, tak to powiem. Więc nie tak źle, nie tak źle.
Mm. Okej, tutaj podnosimy. I bym się teraz... O Jezu, G P S-a żebym odłączył aż z wrażenia. Teraz tutaj w tę stronę pojedziemy. Teraz, żeby nie wyłączyć czasem, bo tak aż z ciekawości zobaczyłem, jak tam mój komputer się sprawuje. To jest wymagające dosyć to, co robię. W sensie, że nagrywam. E, G P S-y ci się nie pomyliły. Gościu. No, odpowiedni G P S-a poproszę. No co jest? Ten tor jazdy, no. Normalnie z tym G P S-em idzie czasem oszaleć. Oszaleć idzie wręcz. Nim. Ale jakoś trzeba dać radę. Mhm, dwudziesta trzecia minuta. No, wydaje mi się, że idealnie powinienem zdążyć skosić sobie tę łąkę. Bezproblemowo. No i co? I znowu G P S mi nie to wyłapał, no. To jasnej, ciasnej. Później się będziesz przepi-, przepinał, przecinał. A tu to na razie na spokojnie, pomalutku, pomalutku. Trzy razy dookoła. Trzy razy dookoła, panie majster. Mm. Dobra, tak jest, tak jest. E... <clears throat> Tak sobie. Jednak to łąki, koszenie to dosyć mocno potrafi obciążyć komputer. Słyszę to po tym, jak aktualnie mój komputer chodzi. Trochę przyspieszył na wentylatorach, ale to jednak to jest farming, to jest <clears throat> dosyć wymaga. Ja się mówię tak, że to jest farming, dosyć wymaga ta gra, a to jednak dwudziestka piątka ma dosyć duże wymagania, jeżeli o to chodzi według mnie. Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku. No, dosyć wymogi ma swoje. Też zwłaszcza jak się gra na niektórych ustawieniach. Ja mam bodajże teraz ustawione wysoki custom. Jeśli się nie mylę oczywiście. Wysokie customowe mam. Na niskich wyglądałoby to brzydko, na średnich no już lepiej, ale średnio. A tu mam wysokie custom w formie takim, że te wysokie są lekko, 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 lekko wzięte i obniżone.
Lekko obniżone. Żeby jednak też tak nie przesadzić, a po prostu pomalutku, e, pomalutku. Ewentualnie zaś, o ty, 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 dziadu jeden. Znowu mi nie tego G P S-a chciałeś załapać. Aż się myślałem, że tak ładnie się wetnę. A sobie od razu też, że tak to ujmę, sprawdzę. E, w tym nie, to będzie w tym. Dobra, F P S-y się zgadzają, jest wszystko utrzymywane, więc nie muszę się zbytnio martwić. E, na podglądzie widzę, że zaraz będzie na dole. Dobra, cyk. I idzie robota pięknie. Teraz się przeciąłem na te na razie dwa kawałeczki. Zobaczymy, czy tamten będę jeszcze rozcinał. Na razie ten tutaj dłuższy wykoszę sobie. Eee, sprawdzę sobie, aby na wykorzystanie pewnych rzeczy. Temperatura sześćdziesiąt osiem, C P U sześćdziesiąt, wykorzystanie C P U na poziomie pięćdziesiąt procent, a G P U no dziewięćdziesiąt procent, czyli według wychodzi na to, że jest, y, wykorzystywane wszystko odpowiednio tak jak mm, to, na co mi komputer pozwala. O, tak to ujmę. To, na co mi komputer pozwala, tak jest wykorzystywane. dwudziesta szósta minuta, jeżeli dobrze patrzę, się nie mylę, no dwudziesta siódma nawet. Więc zobaczymy, czy nawet się uda dokończyć kosić tą oto łączkę do końca równo. Ewentualnie odcinek zrobimy lekko krótszy, ale za to będzie omówione niektóre rzeczy. I już poza odcinkiem zaś to dokoszę. To będzie idealnie pasowało według tego, co ja mówiłem, że no w sumie nie tak źle wychodzi z tymi parametrami, jak na podglądzie jestem. Oj, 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 zdążyłem w odpowiednim momencie podnieść. Też przepraszam was, że może przez chwilę, jak sprawdzam parametry, nie słyszycie dźwięków z gry, ale wolę sobie zobaczyć, jak to idzie. Procesor jest dosyć mocny, no sześćdziesiąt dwa na procesorze, zawsze można go lekko wymienić. Mam Ryzena piąteczkę, trzy tysiące sześćset.
Ale wszystko w swoim czasie na razie. I tak jest na gwarancji komputer, więc można go troszeczkę poużywać, potestować. Też co jakiś czas będzie trzeba wymienić też pastę termoprzewodzącą, która jest na procesorze, żeby się nie przegrzewał, ale to będzie robione, myślę, na spokojnie. Jak już na podglądzie będę widział, że procesorek utrzymuje temperaturę na poziomie tym blisko, blisko dziewięćdziesiąt, no dziewięćdziesiąt to jest nawet za dużo. Jak będzie dosyć wysoka temperatura i będzie mi skakać na przykład. Bo tak to daje radę. Daje radę na spokojnie. Na spokojnie. Bez problemu, bez pośpiechu. Daje radę. Ok, to mamy dwudziestą, no trzydziesta minuta już. Odcineczka leci, to sobie mogę tutaj nawrócić. Wycofam sobie. I już poza odcinkiem tutaj wezmę i dokoszę tę łąkę, więc co mogę powiedzieć? Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że ta jakość już jest o wiele lepsza tych nagry-, nagrywek i nie będzie problemów żadnych. Więc co, dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia i do jutra. Cześć!